Dzień dobry kochani, witam się z Wami 2 października. Mamy dziś dzień uniwersalny 3 i kochani, jesteśmy w nowym miesiącu, zaczynamy się w niego zanurzać. Pamiętajmy, że ten miesiąc może nam przynieść różne doświadczenia. Ja go bardzo tutaj czuję, jak właśnie tą energię koła fortuny, gdzie dużo się może zdarzyć, każdemu coś innego, w zależności od tego, jakie są nasze przekonania, wierzenia, do czego dążymy. Rok uniwersalny 1, niosący dla każdej wibracji inne energie, ale uniwersalnie zachęcając do nowych początków, mówi do nas, żebyśmy się odważyli działać. I wczoraj chyba była właśnie taka energia. A dzisiaj przychodzę do Was z pytaniem, czy skupiam się na tym, czego najbardziej chcę. Czy skupiam się na tym, czego najbardziej chcę? Moi kochani, to, na czym się skupiamy, to przyciągamy do swojego doświadczenia. I można powiedzieć, że w zależności od tego, jak doświadczamy życia, to daje nam albo odbiera naszą moc, tak? Więc skupiajmy się na tym, co najlepsze, a zobaczmy, co te karty Prawdy Duszy chcą nam na dzisiejszy dzień tutaj podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę. Jednym z powodów, dla których tak niewielu z nas osiąga to, czego naprawdę pragnie, jest to, że nigdy nie kierujemy naszym skupieniem, nigdy nie koncentrujemy naszej mocy. Większość ludzi brnie przez życie, nigdy nie decydując się na opanowanie czegokolwiek w szczególności. Już ten temat był u nas niejednokrotnie, to są słowa Tony Robbinsona. I jakie proponuję dzisiaj działanie? To, na czym się skupiasz, rośnie. Zadaj sobie dziś pytanie, czy moje życie jest odzwierciedleniem moich wartości, czy też muszę dokonać zmian? Ustal priorytety.
Czy ustalamy priorytety? Każdy dzień zaczyna się i kończy, tak? I osadźmy się w tu i teraz. Plany zróbmy, bo ważne jest planowanie, żeby wiedzieć, dokąd podążamy i żeby odszukiwać swoją moc w energii danej chwili, danego dnia, bo to, jak przeżywamy ten dzień, to, o czym myślimy, co czujemy, na czym się skupiamy, przyniesie to właśnie, dokładnie to, w co wierzymy, że się wydarzy. I moi kochani, czy skupiam się na tym, czego najbardziej chcę? Czy jestem w stanie poświęcić tą chwilę, jedną, może dwie, trzy, ile razy będę na tyle uważna, żeby skupić się na tym, czego chcę, żeby nie sprawiać, aby moje myśli błądziły i mnie odwlekały. Dziś rano, idąc na spacer, moi drodzy, słuchając książki, w pewnym momencie zorientowałam się, że nie rozumiem wątku. Moje skupienie pobiegło zupełnie w innym kierunku. Przestałam słuchać i musiałam cofnąć tak z 30 sekund, żeby wrócić do wątku, <laughs> bo nie wiedziałam, gdzie jestem. I tak nasz umysł potrafi nas wodzić w różne miejsca. Coś nas zajmie i już to skupienie jest rozproszone. Moi kochani, dokąd dzisiaj nas energia poprowadzi? Zobaczmy. Skup się, Jolka, na tym, co chcesz przekazać. Nie lataj. <laughs> Cztery buławy. Cudowna energia. Cieszmy się swoimi sukcesami. W odwróceniu mamy, odwrócone słońce mamy w tle czytania. Słońce, ogień, energia ognia, 19. Tutaj właśnie może się za bardzo skupiamy na tym, co nam nie wyszło, tak? I mówimy, a mnie to w życiu nigdy nic nie wychodzi, mnie się nic nie wydarza fajnego, inni to mają fajnie, zawsze trawa u sąsiada jest bardziej zielona, bardziej gęsta. Tak, więc tu zobaczmy, skąd się bierze negatywna myśl w naszej głowie. Gdzie nie ufam życiu, tak? Bo szczęście jest Zamieszczone, tu karta podpowiada w tej chwili, tak? Ciesz się sukcesami, tymi małymi, tymi odkryciami. Bądź zadowolony z tego, co masz, dokąd cię życie prowadzi. Skupiaj się na tym, co piękne w twoim życiu, co daje ci radość, z kim tą radość możesz dzielić. Kochani, czwórka buław pokazuje ten stan stabilny szczęśliwości, do której już dotarliśmy. Ale popatrzcie, dwójka, as buław jest, a jesteśmy w tym zasiewaniu, jest potencjałem. Dwójka, myślimy o wyborze drogi, planujemy naszą podróż, tak? W trójce już jest jakaś myśl, gdzieś podążamy, a w czwórce dochodzimy do miejsca, gdzie mamy być szczęśliwi, ale to nie jest koniec podróży, bo później właśnie przychodzi piątka, która daje rozproszenie, taki wewnętrzny konflikt. Może ten konflikt nam się pojawić w świecie zewnętrznym, ale dziś, kochani, żeby nie było tych konfliktów, mamy to cudne pytanie, czy skupiam się na tym, czego najbardziej chcę, czy do tego podążam, czy mam tą myśl ugruntowaną w sobie, żeby często sobie ją przypominać, żeby być wiernym temu, czego naprawdę chcę, co jest dobre dla mojej duszy. Zapytaj siebie, czy to, o czym marzę, czego pragnę, jest naprawdę tym, żeby sobie nie przyciągnąć czegoś, czego tak naprawdę nie chcę, tak? Bo skupiam się na rzeczach może, które jeszcze nie są w moim polu. Nie ufam, że mogę to zdobyć, albo ufam, że mogę to osiągnąć, ale okazuje się później, że jest wiele lęków z tym związanym, które to pragnienie będzie odsuwać albo nam je podaruje i zderzymy się później z tym, że jeju, ja tego naprawdę chciałam, jak się teraz tego problemu pozbyć z życia. Więc moi kochani, cieszmy się małymi sukcesami, cieszmy się tym, co mamy. Bądźmy wdzięczni za to, co dostajemy, bo tu w tej czwórce buław jest osiągnięta, jak to czwórki, pewna stabilizacja. Jesteśmy w czymś ugruntowani. Zobaczmy, czy potrafimy się skupiać na tym, Bo jednym z powodów, przypominam, z tej karty praw duszy, dla których tak niewielu z nas osiąga to, czego pragnie, jest to, że nigdy nie kierujemy naszego skupienia, tej uwagi na tym, czego pragniemy. Moi kochani, jeszcze szybciutko karta. A ewidentnie tutaj mamy jakieś niezadowolenie w tle, tak? Jakieś nieosiągnięte marzenie. I tutaj mamy podpowiedź. Skup się na tym, czego pragniesz. I zapytaj się swojej duszy, czy to jest najlepszy wybór dla ciebie, a jak nie, to zostaw miejsce dla siły wyższej, dla Boga, jakkolwiek go pojmujesz, i powiedz, bardzo, bardzo tego chcę, skupiam się na tym, ale jeżeli przychodzi, jest coś lepszego w zamian, to jestem otwarty, czekam, nie przywiązuj się. Archanioł Zadkiel chce dzisiaj do nas przemówić. I co on chce nam powiedzieć? Archanioł Zadkiel pomoże Ci być tolerancyjnym i nauczy przebaczać. Archanioł ten działa za pośrednictwem fioletowego promienia oczyszczania i przemiany, pomagając Ci uwolnić się od niższych wibracji i wstąpić na wyższy poziom egzystencji. Wyobraź sobie, że stoisz w fioletowym płomieniu i wezwij Archanioła Zadkiela na pomoc. Umieść w płomieniu wszystkie swoje problemy i trudne relacje z innymi, by odmienić to, co złe. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotów, by podążać szlakiem światłości. Afirmacja poddaje się oczyszczającej mocy fioletowego płomienia. Ciekawość. Ta ciekawość chyba i wczoraj była na spodzie talii, tak mi się wydaje. Odkrywam cud życia. Kochani, skupiajmy się na tym, czego pragniemy. Przy pomocy Archanioła Zadkiela pozbywajmy się tych niskich wibracji i tych myśli o niezasługiwaniu, to nie moje, na takim podważaniu tych swoich pragnień, do których dążymy. Uwierzmy w swoją moc, bo ta mądrość buduje się codziennie poprzez nasz wysiłek właśnie skupiania się na tym, co dla nas najlepsze, ale zostawmy, tak jak mówię, miejsce Bogu, sile wyższej, no jak kto chce to nazwać, na to, żeby jednak, jeżeli coś nie przychodzi, to mieć to zaufanie, że coś lepszego jest dla nas w zamian. Dziękuję Wam za dziś. Życzę Wam pięknego czwartku. Pamiętajcie, czwartek jest dniem Jowisza, a Jowisz powiększa. Jowisz mówi o ekspansji, więc zaufajmy, że to, co dobre, jeżeli się na tym skupiamy, przyjdzie do nas i ofiarujmy to, co dobre. Przypominam znowu z serca do serca, że mamy dla tych, którzy znają Agnieszkę, prosimy o błogosławieństwo zdrowia, szybkiej rekonwalescencji i dziękujemy, że już się z nami dzieli i jest. Dziękuję Wam za dziś. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod filmem i kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. Pa, pięknego dnia dla Was.